Walka o to, kto bardziej przekona.
Dziękuję. Jeżeli będą pytania.
Przewodniczący Tadeusz Krupa.
Dzień dobry Państwu. Otwieram obrady dziewiętnastej sesji Rady Powiatu w Głubczycach. Witam serdecznie wszystkich Państwa, panią starostę, członków zarządu, panią skarbnik, sekretarza, kierownika Wydziału Oświaty, Państwa radnych. Dzisiejsza sesja jest sesją nadzwyczajną, zwołaną na wniosek zarządu w związku z koniecznością dokonania głównie zmian w budżecie powiatu głubczyckiego. Z tym, że w międzyczasie wpłynął jeszcze wniosek zarządu o rozszerzenie porządku obrad o cztery uchwały dotyczące dotacji dla czterech kościołów w Bogdanowicach, Baborowie, Opawicy i klasztoru Franciszkanów. Wraz z zaproszeniem na dzisiejszą sesję projekty tych uchwał otrzymaliście Państwo do wiadomości, natomiast one odbywały, znaczy wpłynęły już po zwołaniu sesji, dlatego nie znalazły się w porządku obrad i chcemy je wprowadzić jeszcze pod obrady dzisiejszej sesji, ale musielibyśmy przegłosować wprowadzenie tych uchwał. Jeżeli nie będzie jakiegoś wniosku, żeby którąś z tych uchwał wycofać, to przegłosował, przegłosowałbym to, to wprowadzenie po prostu jednym głosowaniem, cztery te uchwały. Chyba że będzie wniosek, żeby którąś odrzucić. Jeżeli nie ma takiego wniosku, to kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem tych czterech uchwał do porządku obrad dzisiejszej sesji? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Chciałem jeszcze stwierdzić prawomocność obrad. Zgodnie z listą obecności w dzisiejszej sesji uczestniczy trzynastu radnych na ogólną liczbę siedemnastu, a więc obrady są prawomocne. Czyli te cztery uchwały, które wnioskował zarząd, wprowadzone zostały już do porządku obrad. Czy mają Państwo jeszcze jakieś uwagi bądź propozycje dotyczące porządku obrad? Jeżeli nie, to kto z Państwa radnych jest za przegłosowaniem porządku obrad wraz z wprowadzonymi zmianami wcześniej? Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Chyba wszyscy, ale spytam jeszcze, kto jest przeciw, kto się wstrzymał od głosowania. A zatem jednogłośnie zatwierdziliśmy porządek obrad dzisiejszej sesji. Pierwszą uchwałą jest uchwała w sprawie zmiany budżetu powiatu głubczyckiego na dwa tysiące szesnasty rok. Wnioskodawcą jest zarząd. O przedstawienie uchwały poproszę panią skarbnik Annę Kasperek-Pindur.
Szanowni Państwo, w paragrafie pierwszym zwiększamy dochody bieżące o kwotę milion czterysta tysięcy złotych w dziale pomocy społecznej. W paragrafie drugim zwiększamy dochody majątkowe o kwotę trzydzieści osiem tysięcy w administracji publicznej.
W paragrafie trzecim zmniejszamy wydatki majątkowe o kwotę siedemdziesiąt pięć tysięcy w dziale transportu i łączności. W paragrafie czwartym zmniejszamy wydatki bieżące o kwotę sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta w dziale obsługa długu publicznego. W paragrafie piątym zwiększamy wydatki bieżące o kwotę milion pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. W dziale transportu i łączności o kwotę sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. W dziale pomocy społecznej o kwotę milion trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt. W dziale kultura i ochrona dziedzictwa narodowego czterdzieści tysięcy złotych. I w paragrafie szóstym zwiększamy wydatki majątkowe o kwotę osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych pięćdziesiąt złotych, w dziale administracji publicznej o kwotę siedem, siedemdziesiąt osiem tysięcy trzysta i w pomocy społecznej o kwotę dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Do projektu uchwały jak zwykle jest uzasadnienie, które uzasadnia, prawda, y, y, zmianę, zmiany, y, zmianę budżetu. Dziękuję.
Dziękuję pani skarbnik za przedstawienie projektu. Jeżeli są zapytania do wnioskodawcy w tej sprawie, to bardzo proszę. Jeżeli nie ma, to kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian budżetu powiatu zgodnie z projektem, jaki otrzymaliście państwo? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Stwierdzam, że Rada większością głosów przy dwunastu za i jednym przeciw podjęła uchwałę numer dziewiętnaście przez sto dwadzieścia jeden przez dwa tysiące szesnaście w sprawie zmiany budżetu powiatu głubczyckiego na dwa tysiące szesnasty rok. Kolejna uchwała dotyczy powierzenia gminie Branice prowadzenia zadania publicznego w zakresie utrzymania zieleni przydrożnej w pasie dróg powiatowych zlokalizowanych na terenie gminy Branice. Wnioskodawcą jest zarząd. O przedstawienie poproszę starostę panią Annę, Anitę Juchno.
Szanowni Państwo, jak zapewne pamiętacie, podjęliśmy wcześniej uchwałę dotyczącą udzielenia dotacji gminie Branice na zakup kosiarki. W związku z tym zamierzamy powierzyć gminie Branice koszenie zieleni przydrożnej na terenie gminy Branice w pasie dróg powiatowych. Dotyczy to ponad stu czterdziestu kilometrów drogi. Musimy podjąć stosowną uchwałę, aby gmina mogła wykonywać tę usługę. Konsekwencją tego będzie zawarta umowa, w której szczegółowo określimy warunki. Finansować będziemy tylko i wyłącznie zakup paliwa.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś zapytania bądź uwagi do przedstawionej uchwały, to bardzo proszę. Jeżeli nie ma, to przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Stwierdzam zatem, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę nr dziewiętnaście przez sto dwadzieścia dwa przez dwa tysiące szesnaście w sprawie powierzenia gminie Branice prowadzenia zadania publicznego z zakresu utrzymania zieleni przydrożnej w pasie dróg powiatowych zlokalizowanych na terenie gminy Branice. I teraz mamy cztery uchwały, które wprowadziliśmy w trakcie dzisiejszej sesji, które dotyczą dotacji dla czterech kościołów. Wszystkie dotacje są w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. I pierwszą uchwałą będzie uchwała dotycząca dotacji y, przyznanej kościołowi w Baborowie. O przedstawienie uchwały poproszę panią starostę.
Pierwszą uchwałę na udzielenie dotacji parafii rzymskokatolickiej Ojców Karmelitów w Baborowie w wysokości dziesięciu tysięcy na prace polegające na renowacji piszczałek wiatrownicy, prospektu oraz miechów.
Jeżeli są jakieś uwagi bądź pytania w tej sprawie, to bardzo proszę. Pan radny Rudziński, proszę.
Ja mam pytanie, czy się udało ustalić, czy któraś z tych parafii, która wnioskowała o dotację z samorządu, czy któraś z tych parafii pisała jakiś projekt unijny?
We wnioskach wnioskodawcy wskazują, jaki procent stanowi dotacja, a pozostała reszta to są inne źródła. Natomiast te inne źródła nie są zidentyfikowane w wniosku. Mogą stanowić one środki unijne, ale niekoniecznie. W przypadku dotacji dla parafii rzymskokatolickiej w Baborowie dotacja będzie stanowiła czterdzieści dwa przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent.
Dziękuję. Czy mają państwo jeszcze jakieś zapytania? Jeżeli nie, to kto z państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Stwierdzam, że Rada większością głosów przy dwunastu za i jednym przeciw podjęła uchwałę nr dziewiętnaście przez sto dwadzieścia trzy przez dwa tysiące szesnaście w sprawie udzielenia dotacji parafii rzymskokatolickiej Ojców Karmelitów w Baborowie w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. I kolejna uchwała dotyczy dotacji parafii rzymskokatolickiej w Bogdanowicach. I poproszę o przedstawienie państwa.
Podobnie dotacja w kwocie dziesięciu tysięcy złotych dla parafii rzymskokatolickiej Świętego Krzyża w Bogdanowicach, a prace będą dotyczyły odbudowy wieży i hełmu kościoła. Jeszcze może Państwu podam, jaki procent stanowi. To jest tylko pięć przecinek czterdzieści dziewięć procent, czyli niewielka kwota.
Czy są jakieś pytania bądź uwagi?
Jeśli nie, to kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Stwierdzam, że większością głosów przy dwunastu za i jednym przeciw podjęliśmy uchwałę nr dziewiętnaście przez sto dwadzieścia cztery przez dwa tysiące szesnaście w sprawie udzielenia dotacji rzymskokatolickiej parafii Podwyższenia Świętego Krzyża w Bogdanowicach. Kwota również dziesięć tysięcy. I kolejna uchwała dotyczy klasztoru Franciszkanów w Głubczycach. I o przedstawienie poproszę panią starostę.
Również uchwała dotyczy udzielenia dotacji w kwocie dziesięciu tysięcy złotych, tym razem klasztor Zakonu Braci Mniejszych naszych ojców Franciszkanów. Dotacja stanowi trzydzieści trzy przecinek sześćdziesiąt cztery procent i będzie przeznaczona na prace polegające na wykonaniu robót izolacyjnych ścian przylegających do wirydarza klasztornego.
Dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania bądź uwagi, to bardzo proszę. Jeżeli nie, to kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Zatem większością głosów przy dwunastu za i jednym przeciw podjęliśmy uchwałę nr dziewiętnaście przez sto dwadzieścia pięć przez dwa tysiące szesnaście w sprawie udzielenia dotacji klasztorowi Zakonu Braci Mniejszych w Głubczycach. Wysokość dotacji dziesięć tysięcy. I ostatnia uchwała, dotacja rzymskokatolickiej parafii w Opawicy. O przedstawienie poproszę panią starostę.
Również uchwała dotycząca udzielenia dotacji, tym razem parafii Świętej Trójcy w Opawicy w kwocie dziesięciu tysięcy złotych, stanowi to dziewiętnaście przecinek sześćdziesiąt jeden procent. I prace będą polegały na wykonaniu drenażu opaskowego przy kościele.
Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę. Jeżeli nie, to kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Zatem większością głosów przy dwunastu za i jednym przeciw podjęliśmy uchwałę nr dziewiętnaście przez sto dwadzieścia sześć przez dwa tysiące szesnaście w sprawie udzielenia dotacji rzymskokatolickiej parafii Trójcy Świętej w Opawicy w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. I tym samym wyczerpaliśmy porządek obrad dzisiejszej nadzwyczajnej sesji. Dziękuję Państwu za udział w sesji i zamykam obrady.
Walka o to, kto bardziej przekona.
Dziękuję.
Ślubuję tak
Jeżeli będą pytania,
Przewodniczący Tadeusz Krupa.